Cześć kochani, czy słyszycie mnie? Prosiłbym, abyście dali mi jakiś znak, czy mnie słychać. Okej, dobra. Jeszcze minutkę, praktycznie rzecz biorąc, chciałbym e, chwilę zaczekać. Być może jeszcze ktoś przyjdzie, e, może ktoś wejdzie jeszcze na kanał, względem czego, e, dlatego jeszcze chwileczkę zaczekam. Witam wszystkich, witam nowo przybyłych. Okej, no to się pokazujemy, kochani. Dobra, cześć, cześć, witam Was oczywiście na kanale Gotować Każdy Może. Dzisiaj, moi mili, rozwiązanie konkursu. Rozwiązanie tego konkursu, który ogłaszałem bodajże około trzech tygodni temu na najbardziej aktywną osobę. Aha, zanim zaczniemy jeszcze, zanim zacznę e, mówić o, o osobach, kanałach, które de facto wygrały, e, chciałbym tylko nadmienić jedną rzecz. E, ja w chwili obecnej nie widzę Waszych komentarzy, e, wszystkiego tego, co piszecie do mnie. E, zaraz po live'ie ewentualnie, albo po rozdaniu tych e, nagród oczywiście do Was, e, do Was będę odpisywał, tak? Także, moi mili, e, tak jak wspominałem e, już, e, już parę minut temu, że e, ten konkurs, ten konkurs był na najbardziej aktywną osobę, czy też kanał, który udzieli jak najwięcej, jak największej ilości komentarzy na kanale Gotować Każdy Może. Oczywiście e, bardzo, bardzo Wam dziękuję za, takie wsparcie, tak? Daliście mi naprawdę bardzo dużo komentarzy. E, od wielu osób dostałem bardzo duże wsparcie, bardzo dużo e, lajków, bardzo dużo udostępnień, za co z góry Wam <laughs> bardzo dziękuję oczywiście. Kochani, aby nie przedłużać, e, oczywiście wiem, że przy, przyszliście tutaj po to, żeby też dowiedzieć się już, kto wygrał. E, nie będę przeciągał tego, nie jestem e, prywatną <laughs> telewizją, żeby po prostu trzymać wszystkich tak bardzo w napięciu. Dzisiejszy live oczywiście jest e, taki, że e, jest moim pierwszym live'em, pierwszym live, który, live'em, który prowadzę w swoim życiu. Oczywiście e, wcześniej nagrywałem filmy, sami je widzieliście, ale e, e, dlatego troszeczkę się stresuję, także proszę, jeżeli się pomylę, czy też przejęzyczę, proszę nie rzucajcie we mnie pomidorami, czy też jajkami. E, Za, za co z góry oczywiście bardzo <laughs> Was przepraszam, jeżeli zaistnieją jakieś drobne pomyłki. Dobrze, moi mili, ja posłużę się tutaj karteczką, którą de facto sobie spisywałem e, wczoraj, e, ale dzisiaj troszeczkę się zmieniło. E, też doszły jeszcze, bo konkurs był de facto do dzisiaj, dlatego troszeczkę się zmieniło. E, oczywiście osoby, które udzieliły najwięcej komentarzy, e, no super, tak? E, tacy liderzy tu praktycznie rzecz, bier-, rzecz biorąc byli od samego początku do samego końca, e, e, byli liderami, e, mogę tak to określić. Dobrze, moi mili. E, pierwszą osobą, czy też kanałem, e, który udzielił bardzo największą ilość komentarzy, był Krystian. Także gratuluję wygranego stołeczka Walkstoola. Jest on naprawdę fajny. Ty zresztą tam chyba pisałeś e, na kanale, że znasz tą firmę. Także stołeczek wędruje do Ciebie. Także kochani, pierwsza nagroda rozdana. <laughs> Gratuluję zwycięzcy. Drugą osobą, e, akurat tutaj mam nazwę, nazwę kanału, jest Słodki Smak Pasji. Kochani, druga nagroda, Słodki Smak Pasji. Gratuluję. Naprawdę gratuluję. Wspaniały stołeczek również wędruje do Was. Ja oczywiście później, już po opublikowaniu filmu, na dole w opisie napiszę adres do, do mnie, adres mailowy i prosiłbym Was oczywiście, kochani, abyście napisali do mnie swoje adresy domowe, abym wiedział, gdzie wysłać Wasze nagrody.
I e, moi mili, została opublikowana, została, przepraszam, pierwsza pomyłka, e, została ufundowana trzecia nagroda główna. Trzecią nagrodą, nagrodę główną otrzymuje, kochani, otrzymuje Mandziarę U F-ki. Gratuluję, Ewa, wspaniałe, e, jesteś po prostu dla mnie wsparciem od samego początku. Duże dzięki. A krzesełko wędruje do Ciebie. Kochani, oczywiście trzy nagrody główne są już rozdysponowane, są już po prostu przydzielone do osób, kanałów, które, do których tutaj właśnie, które właśnie przed chwilą tutaj wymieniłem. Ale są również nagrody pocieszenia. Nagrody pocieszenia myślę, że nie są, e, nie są tak wartościowe jak stołeczki, ale myślę, że e, również, również są warte tego, aby, e, aby, e, aby je otrzymać, tak? Także kochani, następne, następny kanał, osoba, Oliver, Oliwier, przepraszam, Oliwier L L otrzymuje Power Bank. Power Bank, e, tutaj z kabelkiem akurat, e, także Power Bank wędruje do Ciebie. Następnie, kochani, kanał Krajobrazy Świata. Krajobrazy Świata otrzymują, otrzymują taki miernik. Z chwilą, kiedy pieczemy mięso, wtykamy ten szpikulec w mięso, mierzymy temperaturę mięsa, aby po prostu była ona odpowiednia. Następny osobą, kanałem jest pani Dominika Gajewska. Pani Dominika Gajewska otrzymuje zapalarkę. Zapalarkę, jest to zapalarka e, spod, e, do tego, aby można było podpiąć ją pod ładowarkę U S B. Służy taka zapalarka do e, palników gazowych, ognisk oraz na przykład do zapalania świeczek.
Następną nagrodą jest, jest kan-, nagrodą, następną, następnym kanałem jest to kanał To Ciekawe. To Ciekawe również otrzymuje taką zapalarkę. Ja może zbliżę do Was, do kamery, zobaczycie, jak to wygląda. Nie wiem, czy widać, mam nadzieję, że jest widać. Ona dodaje takie lekkie sy-, syczenie. I w tym momencie tą zapalarką zapalamy, tak jak już wspomniałem, ogniska, zapalamy, e, e, na przykład świeczki możemy zapalić, czy też palniki gazowe, jeżeli takowe posiadamy. W dzisiejszych czasach bardzo e, często są kuchenki elektryczne, ale czasami taka rzecz się przydaje i można ją ładować po, poprzez ładowanie U S B. I kochani, ostatnia, ostatnia nagroda, e, która wędruje do, do, <laughs> do kanału Lekcje w Kuchni. Lekcja w Kuchni również otrzymuje już ostatnią właśnie taką nagrodę, właśnie taką zapalarkę U S B. Kochani, tak jak już wspominałem, ja po opublikowaniu filmu w opisie napiszę Wam, e, napiszę Wam mój adres mailowy i w tym momencie prosiłbym Was wszystkich o, o wysłanie do mnie e, Waszych adresów, abym oczywiście mógł wysłać nagrody, które de facto wygraliście. Dziękuję jeszcze raz Wam za wszystkie komentarze, udostępnienia, lajki, jak i no oczywiście dyslajki, ale dziękuję za wspaniałe wsparcie, za fajną, fajną zabawę. Dziękuję za to, że byliście ze mną przez te trzy tygodnie i oczywiście zapraszam Was, oczywiście, e, naturalnie zapraszam Was do oglądania dalszej jakiejś e, mojej przygody w tej w kuchni i mam nadzieję, że ten live tak do końca nie był skopany. Mam nadzieję, że e, w przyszłości będę, no chciałbym bynajmniej e, robić więcej tego typu live'ów, e, zwłaszcza z chwilą, kiedy e, robię, przygotowuję wszelkiego rodzaju potrawy. E, Także jeżeli byście mi napisali w komentarzach, e, czy Wam taka forma również przekazu filmu również odpowiada, byłbym bardzo wdzięczny. Kochani, na dzisiaj to wszystko. Nagrody rozdysponowane. W opisie później wszystko opiszę. Prosiłbym Was o kontakt. Dzięki bardzo jeszcze raz. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, trzymajcie się. Jeszcze raz dziękuję. Hej!